Siema, siema, z tej strony Buzkaa, jak widzicie znajdujemy się na serwerze just p v p kropka p l. E, no, ja dzisiaj zajmuję się formatowaniem komputera, więc zgrywam sobie najwa-, Oj, tu zamknięte jest, kurczę. E, zgrywam sobie najważniejsze rzeczy, żeby nic nie zapomnieć. Wszystkie tam, no wiecie, takie rzeczy, które się zgrywa, żeby wam się wszystko, em, e, zachowało, więc trochę pracy przede mną, bo mam dużo takich ważnych rzeczy, których nie chcę stracić. No i z racji tego, że będę musiał sobie później te wszystkie programy zainstalować od nowa, e, wszystkie konfigi do nagrywania, streamowania i t-, tak dalej, i tak dalej poustawiać. Także dzisiaj streama nie zrobię, ale chciałem dla was nagrać odcineczek. E, tutaj znajdujemy się, prawda, na Juście. No i wczoraj jak zakończyłem streama, to zapomniałem wyjść z serwera. Czy tam wbiłem, nie pamiętam, coś tam zrobiłem, że byłem cały czas na serwerze i zauważyłem, że tutaj pojawiło się w moim ekwipunku trochę kluczy i na przykład tabliczka Buzkaa jest ulany. No, z tym się bym nie zgodził. No, może jestem puszysty, ale to wiecie, to jest więcej ciała do kochania, to same plusy, same plusy. E, mam tu też, też te gwiazdki, to ja tutaj odłożę, to i emeraldy i ten to, bo mi się nie przyda. Pójdziemy sobie otworzyć te, e, kluczyki i myślę, czy zrobić dla was jakiś konkursik tutaj na, na starcie. Musiałbym pomyśleć. Kurczę, może zrobimy coś takiego, że jeżeli wbijecie pod tym filmem trzysta łapek, to rozlosujemy M V P na trzy dni dla jednej osoby. Także musicie wbić te trzysta łapek i najwyżej jak będzie te trzysta łapek, to w komentarzu wam wyślę, e, screena, kto wygrał. No i myślę, że to będzie dosyć uczciwe, nie? Dobra, teraz idziemy na spawna. Tepniemy się tutaj raz, dwa i musimy poszukać skrzynek, które były po prawo chyba jak się wychodzi. Tak, dokładnie. Tutaj mamy skrzyneczki. W ogóle Start Pack to jest najlepsza skrzynka i ją będziemy otwierać na samym końcu w sumie. Zaczniemy od Just P V P skrzynki. To jest taka, no można powiedzieć, najbiedniejsza. Chociaż też czasami można fajne rzeczy trafić, no bo taki sharpness to też by mi się przydał, choć no takie buty to nie bardzo, ale może z czymś się połączy na przykład. O, i chyba będzie buteleczki z expem. Rzucimy jedną w kolegę, który nas tutaj obserwuje. No i teraz chest P V P. Troszeczkę lepsze te skrzynki, więc też mam nadzieję, że coś lepszego nam poleci. O, klata. O, i widzicie, klatę mamy. Dobra, otwieramy dalej. O, te bloki, jakbym czterdzieści osiem dropnął, to bym się ucieszył, ale dwa koksy. To też nie jest w sumie źle. Chociaż wolałbym te bloki, byłoby więcej. Jakiś... O, te diamenty, no nie, i dirt, tak blisko, tak blisko, kurczę, i niestety dirt. Dobra, teraz otworzymy Mine Chesta, e, czyli to jest skrzynka ogólnie do kopania, więc można tutaj rzeczy, które przydadzą się do kopania lub też na przykład em, Właśnie te Nether Stary i emeraldy, które można później sobie wymieniać na jakieś kilofy. No i niestety dropnął mi kilof. Jeszcze czwóreczka, no ale co zrobić. I teraz najlepsza skrzynka moim zdaniem, czyli Start Pack. I to jest taka... To jest taka zdrapka. Nie wiem, czy pamiętacie, jak to działało, ale ja pamiętam. <laughs> I to jest taka kozacka zdrapka, że mm, pod tym się kryją jakieś itemy. Na przykład klikniemy sobie tu, o, szesnaście refilli, no i kozacko. Otwieramy tutaj cztery koksy. O, i tu kliknąłem na losowy przedmiot. No, czyli trochę, trochę słabo zrobiłem, no ale... No ale już, już trudno. <laughs> Tak się mniej więcej to otwiera. Tam chyba trzy razy właśnie można kliknąć. Mm, o ile się nie mylę, no nie pamiętam do końca. I, i się otwierają te właśnie te właśnie skrzyneczki w ten sposób. Kurczę, trochę chyba zepsułem z tym start packiem, źle go otworzyłem, ale dobra, już nie, nieważne, nieważne. Idziemy na magazyn. Teraz w ogóle, żeby iść na magazyn, nie wpisuję się warp magazyn czy coś takiego, tylko magazyn. I klikamy tutaj otwórz listę magazynów i tu jest nasz magazyn. No nasz magazyn jest taki trochę um, taki kozacki, bo jest trochę większy w sumie. Znaczy może nie tyle co większy, bo wielkość mamy i tak taką samą, tylko ma jeszcze takie wejście i tam jest enchant, no nie? Ale to Bao postawił, więc jak coś to do niego e, ten jakieś tam zażalenia. W ogóle mam bardzo mało waypointów, bo jak na razie mam tylko dwa, muszę się tym zająć w ogóle. A może pójdziemy w warp wyspa. O, jesteśmy na warp wyspa. W ogóle kurde, klikera nie odpaliłem. A, no na pewno mi się god zbugował, nie? No, wyłączono goda, fuck. Wiem go na godzie, no ale na szczęście on nic nie miał, więc chyba nie będzie zły. Czasami jak właśnie się zaloguję na serwer, to muszę pamiętać o tym, żeby tak włączyć i wyłączyć tego koda, bo, bo jest odpalony pomimo tego, że... Widzisz mnie w ogóle? No bijesz mnie niby. Nie wiem, czy mi się jakiś vanish nie buguje też, czy coś, no ale bił mnie, więc widział mnie raczej. Ehm, jeszcze tutaj ogólnie była taka sytuacja, że zabiliśmy raz jednego widza, który bardzo się zdenerwował tym, że go zabiliśmy. I muszę wam powiedzieć, że kurde, no nie będziemy brać sojuszu z każdym, kto nam pokazuje sojusz, bo uwierzcie mi, że mielibyśmy sojusz z całym serwerem. O, widzicie? Na przykład tutaj ziomek pokazuje sojusz i naprawdę jedyne, co bym tutaj na serwerze robił, to chyba działki budował, gdybym miał mieć sojusz z każdą osobą, e, która, która prosi po prostu o ten sojusz. Mamy tutaj instant damage, nawet to sobie weźmiemy jednego, może rzucimy kogoś. E, więc naprawdę nie proście o sojusz, nie pokazujcie tej karty, bo no o to w tym chodzi, żeby tu się bić, nie? O, tu jakiś przeciwnik. Czekajcie. Nie trafiłem go chyba. O, już jest dwóch. To wypijemy sobie to. Zapominam tego, że makra nie mam. Oj, poliżę. Oj, prawie polizałem.
A ten gościu... Aha, on jest na tym. Na jakimś koksie był czy coś. Ale pokazywał mi sojusz na końcu. No, tak jak mówię, no ja sojusz nie biorę i generalnie nie chcę sojuszu, bo widzicie, typ mnie przed chwilą bił, a gdy skończył mu się koks, czy, czy już po prostu wiedział, że umrze, no to pokazał mi sojusz. No także trochę nie, niezbyt fajnie z jego strony. Znaczy się tak zachował, ale ktoś kolejny tu leci. I czy on znowu będzie mnie bił? Aha, bo on tu przychodzi cały czas. Dobra, z łuku go zabijemy może tym razem. I znowu jest na jakimś chyba efekcie. Bo te bez klikera mi się tak źle gra, jestem tak przyzwyczajony do tego, że masakra. Nie wiem, co oni tu chcą zrobić. Chcą mnie tu chyba zatłuc. Jak będą tak cały czas przyłazić, to w sumie mają nawet szansę. Też mam perłę, więc mogę wyjść na spokojnie. Schowamy się tutaj, zobaczymy, czy też przyjdą znowu. dziesięć sekund. O, idzie po raz kolejny. No, kolega szuka atencji. Chyba. No jednak słabo, słabo mu to poszło. Że tak powiem, nie wiem, czy on mnie szuka. Tam jest skrzynka do góry, może po tą skrzynkę pójdzie. Nie wiem. To też jest dosyć zabawne, no ale cóż. Co zrobić, jak nic nie zrobić. Ogólnie fajna, znaczy fajna. Słyszałem od pewnej, no przyszedł znowu tutaj, nie? To jest ta sama osoba. I znowu jest chyba na jakimś koksie, bo już by chyba umarł. No, dwóch na jednego. Kurde, że ja buźkę klikera nie odpaliłem, najlepszego klikera na świecie. Teraz mnie będzie bił tutaj. Pal wroty. Ja chcę tego zabić.
No, nie odpuści, no nie? I zdechnę. No i zdechłem od tego typa. Jaki brak szczęścia w ogóle. Bo przychodzi ci jakiś, właśnie, nie wiem. W-, wiecie, co mnie też najbardziej tutaj irytuje, w sensie nawet nie tutaj, tylko na każdym serwerze, jest to, że nie chce mi się grać przez to, że dostaję straszny fokus i nawet jeżeli ktoś wymyśli jakieś incognito, to przez każde... Buzkaa lizu, kurwa, haha, no bez... Ech, szkoda gadać. I Q widać na poziomie krawężnika, no ale cóż. Ehm, najbardziej mnie to wkurza, że są takie typy, które będą się fokusować na tym, że się jest youtuberem. No i zaraz powiecie, no to mogłeś nie nagrywać. No tak, mogłem nie nagrywać. Mógłbym też grać na innym koncie, ale dosyć łatwo się zorientować, e, jak będę nagrywał, na jakim to jest koncie i tak dalej, więc trochę, trochę mija się to z celem. Tak samo robienie incognito, no to wiadomo, ktoś sobie sprawdzi, kto jest w tej gildii naszej, no i będzie widać, że, że, że tam, że tam mnie nie ma czy coś i będzie mógł łatwo sobie do tego dojść, kto to był. Mm, więc, więc no to jest taki minus bycia i w ogóle nagrywania y, na YouTube'a, jeżeli chodzi o jakiekolwiek serwery. Jeżeli macie jakiś pomysł, jakby można to obejść, no to, to zapraszam do sekcji e, komentarzy i może ktoś coś napisze, jakieś fajne rozwiązanie, a ja... No to, to, to będzie wszystko. Pamiętajcie, trzysta łapek i losujemy M V P na trzy dni, więc myślę, że warto zostawić, zostawić tą łapkę. Na ten moment ja się z wami żegnam i do zobaczenia we wtorek. Yo.